Cześć, nazywam się Marcin, witam Was na kanale Wubera. W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak sobie poradzić z wymianą pompy smarowania łańcucha. Zapraszam. Zacznę od wymiany pompki. Przeważnie to ona ulega uszkodzeniu, jak również uszkadza się też kółko, które odpowiada za jej napęd. <clears throat> Taką pompkę możemy nabyć bez problemu na znanym portalu aukcyjnym. Narzędzia, jakie będą nam potrzebne, to oczywiście jest klucz do świec, klucz do odkręcenia sprzęgła, można go też nabyć za kilkadziesiąt złotych. Tylko ważne o tym jest, żeby <clears throat> ten klucz dobrać do kształtu naszego sprzęgła. Przyda się też odrobinka smaru i klej do gwintów. To już jaki tam, <clears throat> kto jakim dysponuje, taki może zostać zastosowany. Potrzebujemy też imbusa rozmiar 3. Śrubokręt będzie też przydatny, jak i jakieś tam kombinereczki mile wskazane. Zaczynamy od odkręcenia pokrywy filtra powietrza. Robi się to w ten sposób. Demontujemy sam filtr powietrza. Ściągamy fajkę ze świecy, co czasem jest nieraz trochę utrudnione i trzeba sobie pomóc śrubokrętem, gdyż nam to mocno tutaj... O, udało się. Odkręcamy świecę. Możemy to zrobić tak energicznym ruchem. Ok, świecę mamy odkręconą. Musimy teraz zablokować wał. Robimy to przy pomocy takiego załączonego trzpienia z gwintem takim jak świeca. Jest to razem w zestawie z tym kluczem. Może tutaj pokażę do kamery. Kręcimy wałem zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I jeśli tłok jest, widzimy już tłok tutaj, że dochodzi nam do góry, wkręcamy wtedy tą blokadę. No i już czuję, że nam się to ładnie tam zablokowało. Dokręcamy. Dobra, wystarczy. No i przy pomocy tam jakiejś grzechotki, nasadki, rozmiar 19 akurat w przypadku tego mojego klucza. Odkręcamy. Kierunek jest tutaj opisany, jest to tak zwany lewy gwint, czyli odkręcamy w prawą stronę. Dobrze jest czasem, jakby była druga osoba, która mogłaby to przytrzymać, ale myślę, że o, nawet, że się udało, nie było to mocno. Tak jeszcze dodam tylko, że czasem jest problem, żeby to odkręcić, bo sprzęgło jest zakręcane na kleju do gwintów. Także jeśli ktoś dysponuje na przykład opalarką, można sobie delikatnie to podgrzać. Wtedy nam ten klej odpuści i nie będzie problemu z odkręceniem tego. Akurat w tym przypadku udało się to bez problemu.
Odkręcamy. Dobrze sobie jest tutaj przytrzymać drugim palcem, żeby nam się to wał nie cofał w drugim kierunku, w drugą stronę. Odkręcone. Demontujemy sprzęgło, podkładkę. Ona zejdzie nam razem z koszem. Tu mamy podkładkę pływającą. No i taka sama procedura będzie, jeśli chodzi o wymianę zębatki łańcucha. Także to już mamy też przy okazji. Jeśli by była ta zębatka, <clears throat> zwykle jest druga w zestawie. Jeśli była taka potrzeba wymiany tej zębatki, to tak to też wygląda. Tu mamy łożysko, na którym pracuje kosz sprzęgła. I mamy wcześniej już wspomnianą przeze mnie zębatkę. Akurat tutaj ta zębatka wygląda dość ładnie. Nie posiada żadnych uszkodzeń, ale często dochodzi do czegoś takiego, że ścina tutaj zęby, czyli te wpusty, przez które jest to napędzane. Także czasem jest tak, że wystarczy sama wymiana tej zębatki, żeby z powrotem zaczęło nam smarować łańcuch. Teraz tak, no, piła była używana, także jest lekko zabrudzona, ale mamy tak, trzy śrubki, które musimy odkręcić, żeby nam się ukazała pompka oleju. Ja do tego używam przeważnie klucza na wkrętarce, gdyż tak jest szybciej. Raz, dwa i trzy. Przy pomocy jakiegoś tam śrubokręcika sobie to podważamy. O, jest zdemontowane. I tu ukazuje nam się wcześniej wymieniona przeze mnie pompka oleju. Do niej tak samo są, ona jest przymocowana do korpusu piły na dwie śrubki, też to jest ten sam rozmiar klucza, czyli imbus 3. Dobrze jest sobie to oczyścić. Akurat w tym przypadku nie muszę tego robić, ale czasem jest tutaj pełno wiórów, także jeśli ktoś dysponuje sprężonym powietrzem, to jest to bardzo dobrze, żeby sobie to wszystko oczyścić, żeby się tam żadne zabrudzenia nie dostały, choćby nawet do wężyka, który jest połączony ze zbiornikiem oleju. Odkręcamy te dwie śrubeczki. Jeszcze jedna taka uwaga, że przed w ogóle <clears throat> wymianą tej pompki dobrze jest sobie opróżnić zbiornik oleju. Jeśli tego nie zrobimy, to olej nam tutaj wycieknie, co nie jest dobrym rozwiązaniem, wiadomo.
Ja sobie już przygotuję nową pompkę. I delikatnie podważamy. Tutaj mamy jeden króciec. To jest zasilanie w olej, czyli OK. Jakaś tu niewielka ilość oleju się pojawiła, ale to niczym nie przeszkadza. I zsuwamy drugi. Mamy starą pompkę. W jej miejsce montujemy nową. Pyk. I jest. Nie zapominajmy o tym, o tej tulejce z pianki, która nam tam zapobiega przedostawaniu się jakichś zanieczyszczeń. I wkręcamy z powrotem śrubki. Jest raz, dwa. Dobra. Czyli sam demontaż, montaż nowej pompki mamy załatwiony. Teraz tak. Należy to troszkę posmarować tutaj. Samo to kółko napędowe pompki. Czyli ja tutaj użyję jakiegoś smaru takiego typowego do łożysk. To raz. Dobrze sobie wyczyścić tutaj tę pokrywkę tej pompki z zabrudzeń, gdyż tu też będziemy chcieli nałożyć nowy smar, który ułatwi pracę tego kółka napędowego. Mówię, jeśli to jest bardzo zabrudzone, piła już jest dużo użytkowana, no to też sprężone powietrze, jakiś ewentualnie zmywacz, który to wszystko nam ładnie oczyści. Montujemy w odwrotnej kolejności, jak żeśmy ściągnęli, wykręcamy śrubeczki. Możemy jeszcze delikatnie nasmarować tutaj wał, na którym później obraca się to kółko. I delikatnie możemy tutaj posmarować tą szylgę, na której pracuje kółko napędowe. Ale też nie przesadzać proszę z tym smarem, bo będzie tylko zbierał zanieczyszczenia. Obracamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, żeby to kółko znajdowało się na właściwym swoim już pierwotnym położeniu. Ok, to mamy. Łożysko jest też dobrze przesmarować. Używamy do tego niewielkiej ilości smaru.
I zaczynamy od montażu łożyska. Kosz sprzęgłowy wraz z zębatką pływającą. Tutaj należy zwrócić uwagę, żeby nam ta zębatka nie spadła w trakcie zakładania kosza. Pokażemy z tej strony. Dobra. Wszystko. Kosz ładnie się obkręca. Czuć już opór, czyli pompka jest napędzana. Podkładka. Możemy troszkę przetrzeć smaru gwint na wale. I dobrze jest tutaj zastosować kropelkę kleju do gwintów, gdyż czasem lubi się to odkręcić. I zakręcamy sprzęgło. Tylko z tym, że tak, teraz tutaj powstaje taki problem, że jak kręcimy tym sprzęgłem w lewą stronę, to ta blokada nam nie blokuje już tłoka. Czyli nie blokuje nam wału. Musimy ją wykręcić. I obracamy wałem. Patrzymy tutaj przez otwór świecy. W chwili, gdy tłok zacznie nam schodzić w górę, przepraszam, gdy tłok zacznie nam schodzić w dół, skręcamy tą blokadę. No i teraz nam zablokowało tłoka, czyli zablokowało nam wał. Możemy teraz dokręcić sprzęgło. Też proszę nie przesadzać z siłą, jaką akurat nie dysponuję kluczem dynamometrycznym, ale nie będzie tu potrzebny. Jest. Wszystko mamy zmontowane. No, oczywiście zakręcamy z powrotem świecę. Zakładamy fajkę. Montujemy filtr powietrza i pokrywę filtra. No i wymiana Pompki oleju została zakończona. Możemy uruchomić piłę, zalać olej i zobaczyć, czy nam to wszystko działa. Dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, prosimy o nie w komentarzach. Jeśli podobał się Wam nasz materiał, zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, cześć!